Czy wiązanie krawata sprawia Wam problem? Pokażemy Wam najprostszy i z pewnością najszybszy sposób. Zaczynamy od wykonania dwóch pętli. Grubszy koniec krawata kierujemy w dół, a cieńszy w górę. Pętlą zrobioną z cieńszego końca krawata wykonujemy pełny obrót i wkładamy ją w drugą od dołu. Cieńszy koniec krawata przekładamy przez obie pętle. Teraz pozostaje już tylko równomiernie zaciągnąć i gotowe. Zobaczcie także, jak przygotować koszulki do spakowania przed podróżą.